Coś tam się kurwa tli. Samobójca, kurwa! Spierdalaj!
O, teraz chyba się kurwa zajara już.
Idzie. I chuj, zgasło wszystko.
Zgasło.
Nie, jest, jest, jest.
Ty, no to się zajara, kurwa, czy co to jest, kurwa?
To jest zimny ogień.
Jakaś popierdółka.
<laughs> Coś tam się tli jeszcze.
Ojej, o.
No, no, no.
Dawaj, dawaj.
No.
<laughs> O.
I...
<laughs> Ja pierdolę, pięknie.
Kurwa, kurwa, stary, a tam straż pożarna.
Ty.
Stary, jakie zdjęcie zrobiłem.
Pięknie.
To się nazywa pierdolnik.
<laughs> Ty, jak to się fajnie... Ja pierdolę.
Kurwa, człowieku. Stary, musisz mi to wysłać na maila.
Fajerwerki.
Stary, gdybyś wiedział, że to będzie takie duże, jakbyś oddalił, to dopiero byłaby kurwa fota, stary, jakby się to wszystko tak złożyło, kurwa, idealnie.
No, bym oddalił, kurwa, by było lepiej. No.
Co, to już koniec?
No nie wiadomo jak tam. No nie wiadomo.